Stan polskiej prawicy na dzisiaj. Są pierwsi do zakazywania aborcji, a ich wiedza z zakresu edukacji zatrzymała się na etapie bociana przynoszącego dzieci. Nie wiedzą, czym jest okres i owulacja, a gdy ich o to zapytasz, prawdopodobnie usłyszysz, że to lewackie wymysły. Ich wrogiem jest logika, często mylona z przekonaniem o własnej nieomylności. Poklaskują człowiekowi, u którego podstawy retoryki politycznej leży prawda smoleńska, a jednocześnie z uśmiechem klaszczą i skandują imię gościa, który rozwija czerwony dywan przed głównym oskarżonym w tej narracji, Władimirem Putinem. To antyunijni rycerze, którzy z pogardą mówią o Brukseli, ale unijne pieniądze biorą bez zmrużenia oka. Dziś, gdy nad Polską latają rosyjskie drony, ich eksperci albo obwiniają Ukraińców, albo Donalda Tuska, byle siać zamęt. A przecież za ich czasów rakietę pod Bydgoszczą znalazła przez przypadek randomowa grzybiarka, prawie pół roku po tym, jak spadła. No i oczywiście wartości. Na sztandarach niosą rodzinę i tradycję, ale za kulisami to istna telenowela. Ich szeregi są pełne rozwodników, skandalistów i hipokrytów, co tylko udowadnia, że te wzniosłe hasła to zwykła marketingowa ściema do zdobywania waszych głosów. No i na deser wisienka na tym prawicowym torcie. Jedna z ich najjaśniejszych gwiazd, Marianna Schreiber, niczym matka chrzestna freakfightów, załatwiła pracę byłemu współpracownikowi Grzegorza Brauna. Zawalczy w Fame MMA. A jego przeciwnikiem będzie Mariusz Ziąbkowski, znany jako drag queen Jaga.